Założenie takiego klubu jest to duże wyzwanie, szczególnie w środowisku, gdzie istnieje już, prawda, klub, ale w każdym mieście powinno być, szczególnie w takim mieście jak Olsztyn, zawsze jest dobrze, jak, jak powstają nowe kluby, jak jest nowa inicjatywa, jak powiedzmy ktoś ma ochotę w tym działać, bo umówmy się, że, że generalnie działalność w sporcie nie jest dzisiaj działalnością aż przynoszącą jakieś duże korzyści finansowe. Przemek też przeszedł jakby własną drogę życia, prawda? Więc to, to jest przykład też zdobywania dużych doświadczeń. Boksował w lidze niemieckiej, boksował w innym kraju, o innej kulturze. To, to daje duży, duży bagaż doświadczeń i duży bagaż wiedzy. Poza tym sam był zawodnikiem, a więc tutaj ta strona praktyczna jest, jest dosyć bardzo istotna, prawda? Ja myślę, że, że wiele cech osobowości, osobowości tak, o, ta, o zabarwieniu takim czysto pedagogicznym też powoduje, że, że Przemkowi łatwo jest jakby znaleźć kontakt z młodymi ludźmi, zachęcić ich do pracy, żeby przychodzili na salę, ale nie tylko, bo poza salą też jest potrzebny kontakt taki, żeby ci młodzi ludzie, którzy przychodzą na zajęcia sportowe, czuli, że mają w tym człowieku, który prowadzi zajęcia, mają kogoś, kto po prostu, do którego mają zaufanie i to w wielu płaszczyznach. To jest rzecz dosyć istotna, prawda?
Przemek jest bardzo dobrym trenerem. Mm, Boksował w lidze niemieckiej. No, o nowym klubie. No, będzie to nowy klub w Lech Centrum. Klimatyzowany, z ringiem, z nowymi workami, z nowym sprzętem. Naprawdę fajnie się będzie tam trenowało.
Zapraszam serdecznie do, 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 do klubu, bo to jest rzecz podstawowa. Trzeba być w klubie, przeżyć, a trzeba złapać kontakt taki osobisty, personalny z trenerem i z wychowawcą. Myślę, że, że to jest najlepsza okazja, aby, aby jak to się mówi, bo sport, boks szczególnie jest takim sportem bardzo praktycznym, prawda? Nie da się teoretycznie go uprawiać, a więc ten kontakt taki bezpośredni w klubie z ludźmi, którzy tworzą cały klimat, jest bardzo, bardzo istotny, bardzo podstawowy taki do tego, aby, aby kontynuować. I myślę, że, że chyba Olsztyn jest najlepszym przykładem do tego, aby, aby tutaj się tworzył fajny sport. Przecież mieliśmy tradycję tutaj w sportach walki. Turnieje w siatkówce też wytworzyły pewien rodzaj kibica sportowego, który chętnie przychodził. Jeśli rodzice są zainteresowani, na pewno w wielu wypadkach to zainteresowanie rodziców przechodzi na zainteresowania sportowe dzieci. Więc to jest cała jakby wielka sportowa rodzina się czasami tworzy i to są fajne klimaty.
Chciałem pozdrowić Klub Sportowy Wilki Olsztyn.